Poniedziałek, 25 marca 2024 rok, 13:13 czasu angielskiego. Teraz wróciłam niedawno ze sklepu, polski sklep między innymi też. Tak. Kupiłam sobie wątróbkę. Zaczęłam jeść. Zaraz tutaj pokażę. Będzie odwrotnie. W każdym bądź razie wątróbeczka. Wspaniała. Kiedyś kupiłam, była wspaniała i mi zasmakowała. Jak kupowałam tę wątróbkę, oczywiście swoje pudełeczko, bo ja lubię swoje pudełeczka, to znaczy od nich miałam kiedyś, no i tak na zmianę sobie myję, ale tym razem dała tutaj nalepkę, więc kiedyś woreczek i dopiero na woreczek, a teraz tutaj będę, nie wiem, albo... Dobra, nieważne. To nie o tym chcę mówić. A jak brałam tę wątróbkę, to się zapytałam, kiedy była dostawa. Znaczy, coś takiego, o termin ważności. A ona powiedziała, że w środę mają dostawy garmażerki, ale to przychodzi z Polski. Bo ja się kiedyś pytałam, czy to jest robione w Anglii. Nie, to przychodzi z Polski. W środę była dostawa. I teraz Arwial, to do ciebie. Mam nadzieję, że będziesz to słuchał. Kto jest większym oszustem? Czy urzędnicy, czy drobnodorobkiewicze, albo w ogóle biznesmeni? Pochodzę ze wsi, ty to już wiesz, inni może nie. Pochodzę ze wsi, wiem, jak to funkcjonowało. Kto był najpierw? Urzędnicy byli najpierw, czy najpierw byli ludzie, którzy zamieniali się albo handlowali spożywką, spożywczymi rzeczami? Urzędy powstały właśnie, żeby czegoś takiego nie było można sprzedawać. No załóżmy, jak jest coś w opakowaniu i ma termin ważności, to oni robią przecenkę, a to wypakowali z większego opakowania, dali ładnie na tackę, przykryli folijką, żeby to zeszło. Czyli tak, od środy. Ile garmażerka może stać? Kiedy mogła być wyprodukowana? W Polsce transport załóżmy półtorej dnia, może 2 dni transport, nie wiem.
W każdym bądź razie garmażerkę. Normalnie było dużo tego w sporej miseczce. Oni to w ogóle się nawet nie szczypią. Gdybym się nie zapytała, kiedy to było wyprodukowane, o termin ważności, o dostawę, że mieli to w środę, to gdybym przyszła do domu i poczuła smak tego, bym się zdenerwowała. Ale ja już miałam świadomość w sklepie, że to jest świństwo. Trochę zjadłam. Nie jest najgorsze to świństwo. Śmierdzi. Ale Ewka taka jest, że może i śmierdzący zjeść. Chodzi o to, że wiem, Arwial, przesłanie do ciebie, wiem, zdaję sobie z tego sprawę, że bardzo psioczysz na urzędników. Niestety, ale to zły przykład dają handlarze żywności. To, gdybym ja teraz nasłała na nich policję, jeśli by policja była, albo sanepid, ja nie wiem, jaki tu jest sanepid, i oni to normalnie mają w lodówce, przecież by beknął sklep i by w ogóle chyba musieliby zamknąć ten sklep. Co to w ogóle jest? Nie jedno śmierdzące jadłam i wiem, jak to... Ten. Zapytałam się, bo chciałam dwa pojemniczki wziąć. Dobrze, że się zapytałam, bo mówiłam, że do zamrażarki bym sobie włożyła, bo bardzo smakuje mi ta, bo to jest, nie wiem, co to jest za jakiś gotowiec. W bułce tartej, czy w czymś tam, nie wiem. Bardzo dobra wątróbka. W każdym razie, kto jest większym oszustem? Pochodzę ze wsi, ja wiem, jak to wygląda. Chodzi o wsadzanie zepsutego jedzenia. Gdyby było za darmo, to takie coś by śmigiem zeszło. I nie trzeba by było nie wiadomo ile ten. Jeden pracuje, jeden pracuje w jakichś cięższych pracach, inny pracuje przy jedzeniu. Także wiem, powiecie mi, nie jedz tego. A, bo zaczęłam mówić, że jak mają na oryginalnych pojemniczkach datę, to przynajmniej robią przecenę half price. I później na tym jest, że połowa ceny. A tutaj, muszę za okulary założyć.
Wątróbka drobiowa z cebulką. Enter. Nie wiem, o co chodzi z tym enter. 1. 3,46. 346 gram. I za kilogram 8,29 funta. Zapłaciłam 2,87. Nie ma half price. Nie ma half price. Czyli mogą sobie robić, co chcą. Kto jest większym oszustem? Najpierw byli oszustami rolnicy. A z biblijnego punktu widzenia to jacy byli ziemscy ludzie, tacy będą i niebiescy. Ziemscy to załóżmy są rolnicy, a niebiescy to są załóżmy urzędnicy. I jaki był ten rolnik, który w którymś momencie się dostał do rządu jakiegoś, to jaki był? Jaki był uczciwy w polu, taki sam będzie w rządzie jako jakiś urząd. Tu zależy od każdego z osobna. Dlatego nienawidzę tego świata. Nie pochodzę stąd. Naprawdę nie pochodzę stąd. Ja nie wiem, ja bym się wstydziła takie coś sprzedać. Ja wiem, rozumiem. Każdy ma dzieci, rodzinę, ale mi by było wstyd. Dlatego między innymi też już w Polsce, bo miałam możliwość pracować przy spożywce w Polsce, nie chciałam. Powiedziałam, jak to funkcjonuje. Smród. A ja to zjem. Muszę dogryźć. Jak nie było co jeść, jak była bieda u nas, to dużo różnych takich nieświeżych rzeczy jadłam. Później, bo boli brzuch. No boli brzuch.
Kto jest większym oszustem? Rolnik czy urzędnik? Handlarz spożywczy, spożywczymi rzeczami? Ojejku, słowa mi uciekają. Spożywczymi produktami czy urzędnicy? Może ja powinnam być takim urzędnikiem, który haltuje to wszystko. Dla czyjego dobra? Dla swojego, powiedz. Tak, Ewka dla swojego, Ewka dla sądu pracuje, dla angielskiego sądu pracuje. Nie, ja pracuję dla was. Dla was, żeby pokazać, jak jest. Wiem, że tu za bardzo nie udowodnię. Tu za bardzo nie udowodnię, bo tu nie ma, to jest naklejka zrobiona z dzisiaj. Dzisiaj zważone i to jest dzisiaj, więc tu nie udowodnię. Wy smaka nie poczujecie. Ale ten, kto mnie zna, to powinien mi wierzyć na słowo, że ja jem naprawdę podpsutą wątróbkę i zjem ją. Być może jeszcze wszystką dzisiaj, albo sobie zostawię na jutro. Jeszcze na jutro. A tymczasem zabaweczki chowamy do pudełka. Pozdrawiam i do następnego jakiegoś nagranka. Pa, pa.